Mamy czerwiec. Rośliny pięknie rozbujały w naszych ogrodach. Kwitną kocimiętki, jaśminy, czarne bzy. Ale czasem zdarza się, że właśnie w naszych starannie pielęgnowanych ogrodach pojawiają się niechciani goście. Są to szkodniki. Dzisiaj opowiem Wam o najczęściej występujących szkodnikach w ogrodzie i o sposobach ich zwalczania. Do najczęściej występujących szkodników w naszych ogrodach należą mszyce. Chyba każdy je zna. Bardzo wiele jest różnych gatunków mszyc. Jest mszyca zielona, która występuje na jabłoniach, są mszyce różano-szczeciowe, też takie zielonkawe, mszyca buraczana, czarna, albo na przykład mszyca bukszpanowa, która jest bardzo ciekawą mszycą, bo ona jest taka biała i buduje takie, robi takie kłaczki. Mszyca buraczana nie występuje tylko na buraku, ale możemy ją spotkać na przykład na kocimiętce, pojawia się, występuje również na czarnym bzie, potrafi się pojawić na wiciokrzewie. Do roślin, które najchętniej są atakowane przez mszyce, należy oczywiście róża. Chyba każdy spotkał się z mszycą na róży. Na mojej róży też pojawiły się mszyce, mszyce różano-szczeciowe, takie jasnozielone, ale również na innych roślinach mszyce lubią się pojawiać. Do takich ulubienic mszyc należą na przykład jaśminowce, kaliny, wiciokrzewy, a z drzew na przykład głogi czy lipy. Ale również mszyce mogą pojawiać się na bardzo aromatycznych roślinach, takich jak na przykład kocimiętka. Nie panikujmy, jeżeli w naszym ogrodzie pojawią się mszyce. Możemy je łatwo zwalczyć, nie stosując drastycznych środków, czyli nie używając chemii. Najprostszym sposobem jest użycie po prostu wody. Silny strumień wody spłukuje mszycę z rośliny i sprawa załatwiona. Możemy również zrobić na przykład roztwór wody z szarym mydłem, który powoduje, że mszyca nie może oddychać i umiera. Możemy zrobić wyciąg z czosnku, też roztwór z wodą, wodny roztwór z czosnkiem, którym też popsikamy rośliny i to też działa. Ale tak naprawdę największymi naszymi sprzymierzeńcami są inne owady oraz ptaki. Jeżeli pojawią się mszyce, nie będziemy stosować chemii, zobaczymy, że pojawią się larwy bardzo żarłoczne, larwy biedronek, które zjadają mnóstwo mszyc. Pojawią się drobne ptaki, takie jak sikorki, które bardzo chętnie zjadają mszyce i pozbawimy się kłopotu. Dlatego pamiętajmy, zapraszajmy ptaki do ogrodu. W tym roku w naszym ogrodzie zawiesiliśmy nowe budki lęgowe. Jerzy zrobił piękne budki z odpadów, które zostały mu przy budowie tarasów czy donic.
No i o dziwo, wszystkie budki zostały w tym roku zasiedlone. W górnej mieszka sikorka bogatka, to jest nasz numer 1 w walce z mszycami i innymi szkodnikami roślin. Mamy również mazurki. W naszym ogrodzie mszyce nie do końca traktowane są jako szkodniki, dlatego że dzięki nim mamy między innymi miód spadziowy. A miód spadziowy powstaje właśnie z wydzieliny produkowanej przez mszyce. To są niestrawione cukry, które zbierają pszczoły i inne owady i pszczoły produkują z tego miód. Ale nie tylko pszczoły zainteresowane są wydzieliną produkowaną przez mszyce. Ta rosa miodowa jest również przysmakiem mrówek i dlatego często na roślinach obserwujemy i mszyce, i mrówki. Zastanawiamy się, skąd ta korelacja i teraz już wiadomo, po prostu to jest ich przysmak.